Przedstawiamy dziś wydawniczy rarytas, pierwszą edycję Kompleksu polskiego Tadeusza Konwickiego. Powieść ukazała się w 1977 roku jako trzeci numer słynnego podziemnego czasopisma Zapis. Dostępny egzemplarz londyńskiego przedruku jest w świetnym stanie i jeszcze w dodatku zawiera dedykację autora. Co ciekawe, z 1983 roku. Kilka egzemplarzy autor musiał mieć w zanadrzu. Konwicki był jednym z najważniejszych polskich powojennych prozaików, a także reżyserem filmowym oraz scenarzystą. Żołnierz AK po wojnie został jednym z propagatorów realizmu socjalistycznego w prozie, a później jedną z ważnych postaci przełomu październikowego. Po tym czasie w twórczości powieściowej Konwickiego zaczęły pojawiać się groteskowo-sentymentalne wątki bolesnych doświadczeń z czasów wojny i okupacji, ciążących na bohaterach, jak w Senniku mitologizowanej młodości, w Kronice wypadków miłosnych, a wreszcie postępujący proces rozpadu wartości moralnych i więzi społecznych w państwie totalitarnym, właśnie w Kompleksie polskim czy Małej Apokalipsie. Wspomniany Zapis był kwartalnikiem wydawanym poza zasięgiem cenzury oraz przedrukowywanym przez wspomniane londyńskie pismo Index of Censorship. Jego tematyka koncentrowała się wokół problemu wolności słowa. Nawet w tytule odnoszono się do sytuacji, w której na dziełach ciążył zapis cenzury zabraniający ich publikacji. Redagowane było przez twórców tej miary co Andrzejewski, Barańczak, Drawicz, Ficowski, Herbert, Krynicki czy Orłoś. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów autografy, literatura piękna polska, wydawnictwa emigracyjne i pierwodruki.